To miały być ostatnie dni Wielkiej Brytanii w Unii Europejskiej, ale wszystko wskazuje na to, że ten serial jeszcze jakiś czas potrwa. Unia Europejska zgodziła się na przesunięcie terminu wyjścia Wielkiej Brytanii wstępnie na 12 kwietnia, czyli niewiele, ale wszystko wskazuje na to, że ten termin zostanie jeszcze wydłużony, być może nawet wielokrotnie. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że brytyjski rząd całkowicie traci kontrolę nad całym procesem. Przegrał już dwa głosowania dotyczące wynegocjowanej przez siebie umowy <clears throat> rozwodowej z Unią Europejską. A teraz dodatkowo parlament niejako zagwarantował sobie prawo kontroli nad całym procesem, dając sobie możliwość głosowania nad różnymi wariantami, pomimo sprzeciwu rządu co do takiej idei. Więc parlament poszukuje obecnie sam wśród siebie większości co do scenariusza, który mógłby zostać procedowany. Tymczasem premier May grozi, że jeśli jej umowa nie zostanie przyjęta, jeśli szybko nie zostaną podjęte konkretne decyzje, może po prostu dojść do scenariusza przyspieszonych wyborów. Dla funta byłby to scenariusz nawet całkiem pozytywny. Przyspieszone wybory oznaczają bowiem, że wyjście z Unii Europejskiej oddaliłoby się prawdopodobnie nawet do końca roku, no bo wtedy trzeba byłoby również rozpisać wybory do Parlamentu Europejskiego w Wielkiej Brytanii i wiadomo, że nowy rząd musiałby mieć odpowiednio dużo czasu, żeby wrócić do tematu negocjacji z Unią Europejską. Także rynek liczyłby na to, że nie tylko opóźni się to wyjście z Unii, ale być może nawet całkowicie Brexit stanie się nieaktualny.